Otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie. 17 rozdział, 24 do 27. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach zbudowanych rękami, nie służy mu się też za pomocą rąk, jak gdyby czegoś potrzebował. Przeciwnie, to właśnie On daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. Z jednego też wyprowadził każdy naród ludzki, by zamieszkiwał oblicze całej ziemi, a wszystkim tym narodom ustalił czas i granice zamieszkania, aby szukały Boga, czego może nie wyczują albo nie odnajdą, chociaż nie jest On daleki od nikogo z nas. Bóg wymyślił granice. Bóg wymyślił tą całą koncepcję, żeby w ogóle były granice. I tak stworzył świat od samego początku. Jest tutaj nawet napisane dlaczego. Aby szukały Boga, czego może nie wyczują albo nie odnajdą, chociaż nie jest On daleki od nikogo z nas. Bóg wiedział w swojej mądrości z góry, że będą na świecie narody i kraje, które będą miały dobre pomysły i będą takie, które będą miały bardzo złe pomysły. Będą kraje, w których ludzie będą wolni i będą kraje, w których ludzie będą zniewoleni. Będą kraje, które będą żyły po Bożemu i będą kraje, które będą żyły bezbożnie. I granica to jest takie miejsce, w którym kończą się dobre pomysły, a zaczynają złe. Na przykład granica między Koreą Północną a Koreą Południową. Nie? Jest Korea Południowa, kraj, no może nie powiemy żyjący po Bożemu, ale kraj, w którym respektowane są jakieś wolności i ludzie żyją normalnie. I później mamy Koreę Północną. Tak samo jest w sytuacji Polski. Mamy Polskę, kraj, który jest krajem zachodnim tak naprawdę już w tej chwili, w którym nie są łamane prawa człowieka, w którym nie zamyka się nikogo w obozach koncentracyjnych, ani nie wkłada jeszcze do więzienia za poglądy. No a później mamy wschód, czyli dyktatury i komunizm, zamordyzm, korupcję i tak dalej, i tak dalej. Więc tam, gdzie jest ta granica między naszym krajem, naszą ojczyzną, a wschodem, tam się zaczynają złe pomysły i dalej idą na wschód. I to, co się dzieje teraz na polskiej granicy, dzieje się od bardzo, bardzo dawna. To już trwa. Nie wiem, rok? Chyba dłużej. Ta cała sytuacja, która tam jest, która dla każdego człowieka, który jakby jest nawet w minimalnym stopniu zainteresowany tematem, jest oczywista. Nie? Jakby W kraju, który jest naszym wrogiem, no bo Białoruś nie jest naszym przyjacielem, który jest powiązany z Rosją, hordy imigrantów sprowadzanych nie wiadomo skąd szturmują polską granicę od bardzo, bardzo dawna, a polscy politycy używają tego jako narzędzia do walki politycznej. I są tego pewne rezultaty. No i rezultaty tego są takie, że przez długi, długi czas jedni mówili na drugich, że tam w ogóle są łamane prawa człowieka. Powstawały filmy propagandowe, które oczerniały polskich żołnierzy, polskich strażników granicznych. Dosłownie powstał film pewnej znanej reżyserki, na który ludzie chodzili do kina, który wygrywał nagrody, który przedstawiał po prostu ludzi, którzy poświęcili się służbie dla kraju jako jakieś potwory, które biednych imigrantów po prostu tam źle traktują, nie wiem, katują, no i po prostu ogólnie zachowują się jak zwierzęta. Tak było do momentu, kiedy była jedna władza w Polsce. Kiedy się władza w Polsce zmieniła, to ta władza, która wtedy mówiła, że tam jest tak wszystko źle, w zasadzie powiedziała, że dalej trzeba robić tak, jak robiła tamta poprzednia władza. Z tym, że przy tym wszystkim ta cała nagonka, cała ta histeria, która była budowana przez miesiące, kiedy zwolennicy tego, żeby po prostu Polska zachowała swoje granice, tak jak to Bóg w zasadzie wymyślił, byli nazywani w ogóle jakimiś odczłowieczonymi bestiami, którym nie zależy na biednych ludziach, którym nie zależy na tym, co się stanie z jakimiś ludźmi, którzy gdzieś są z jakichś biednych krajów i oni chcą tylko normalnie żyć. Po miesiącach, wielu, wielu miesiącach takiej narracji doszło do takiej sytuacji, w której zginął tam polski żołnierz, który tej granicy bronił. I to jest pierwsza śmierć polskiego żołnierza w obronie polskiej granicy chyba od II wojny światowej. I doszło do tego dlatego, że 2 miesiące wcześniej inni żołnierze zostali przez władzę aresztowani za to, że oddali strzały ostrzegawcze do tych, którzy ich atakowali. Nawet nikogo nie zranili, po prostu oddali strzały ostrzegawcze i zostali za to zamknięci. I ten żołnierz prawdopodobnie nie bronił się, dlatego że bał się konsekwencji. I teraz my mamy takie przykazanie, żeby respektować władzę, żeby być jej posłusznym. Tylko że przykazanie, które jest dla nas najważniejsze i największe, to to, że mamy być posłuszni Bogu. Przede wszystkim. I kiedy władza sprawia, kiedy władza działa przeciwko niemu, kiedy władza nas zmusza do nieposłuszeństwa Bogu lub kiedy nasz kraj w taki sposób kształtuje to my nie musimy być posłuszni, my musimy taką władzę po prostu kopnąć tam, gdzie trzeba. I to jest naprawdę lekcja dla wszystkich chrześcijan, którzy mówią, że nie powinniśmy się interesować w ogóle polityką, nie powinniśmy chodzić na wybory, bo nasza ojczyzna jest w niebie. No, prawda jest taka, że jest to wymówka, która przykrywa skrajną nieodpowiedzialność i lenistwo. Bardzo często jest tak, że w chrześcijaństwie ludzie, którzy, no umówmy się, że nie są nowonarodzeni, tylko im się wydaje, upatrują różnych wymówek. No ja już się nie muszę interesować tym i tamtym, bo moja ojczyzna jest w niebie. Już się nie muszę wysilić, żeby się dowiedzieć, na kogo mam zagłosować, bo moja ojczyzna jest w niebie. Już mogę to czas poświęcić na coś innego. Nie muszę iść na te wybory, bo moja ojczyzna jest w niebie. No więc to jest kolejny przykład na to, że to, jakie są wyniki wyborów, przekłada się na realne problemy. Na realne problemy. Umarł żołnierz niewinny, 21-latek. Mateusz Sitek się nazywał. Człowiek, który po prostu służył swojemu krajowi i był tam. I on nie żyje teraz już. I nie żyje w wyniku właśnie tego całego politycznego procesu, tego, w jaki sposób ludzie, którym Polacy pozwolili sobą rządzić, funkcjonują. No i ci chrześcijanie, którzy jakby sprawę sobie tak olali i stwierdzili, że no nie, no ja już, moja ojczyzna jest w niebie, już tutaj ja nie muszę tutaj w ogóle się interesować tym tematem, iść na wybory i tak dalej, no są jakby współwinni temu, nie? Wiadomo, że to nie jest jakaś potężna wina, ale musimy sobie uświadomić, że to, co my robimy w tej całej kwestii, w kwestii zainteresowania polityką, w kwestii właśnie uczestniczenia w tym życiu jako chrześcijanie, przekłada się na realne sytuacje. To znaczy, mówiliśmy już o tym na przykład w kwestii aborcji, że no ja nie idę na wybory, bo ja nie muszę, no dobrze, no to wygrywa partia, która w tej chwili ma zamiar wprowadzić aborcję na życzenie. No i część tej odpowiedzialności spoczywa na tych, którzy nie poszli i nie zagłosowali, bo jak poszedłem i zagłosowałem, no to trudno. Trudno. Ale kiedy nie poszedłem, bo mi się nie chciało, nie dlatego, że nie mogłem, nie wiem, zachorowałem. Nie dlatego. Tylko dlatego, że machnąłem na to ręką. I tak samo jest w tej sytuacji.
I tu nie chodzi o to, jak w ogóle jakby naprawdę chrześcijanie, w ogóle Kościół nie powinien się angażować w popieranie jakichkolwiek partii politycznych, tylko tak naprawdę w popieranie rozwiązań i w przeciwstawianie się pewnym rozwiązaniom. No nie sposób jest uzasadnić to, że Kościół ma milczeć, kiedy jakaś konkretna partia polityczna czy jakiś konkretny nurt polityczny proponuje na przykład to, żeby była aborcja na życzenie. Kościół nie może milczeć, nie tylko nie powinien, ale nie może milczeć w takiej sytuacji. Nie może też być takiej sytuacji, w której jakaś władza gra sobie życiem ludzi, ryzykuje życie ludzi, bo przecież nie swoje, po to, żeby uzyskiwać jakieś polityczne cele. A te polityczne cele to jest, oczywiście przekładają się na liczbę głosów, na to, żeby dłużej być przy tak zwanym korycie. I chrześcijanie też się nie mogą na to zgodzić. I Kościół powinien się modlić o to, żeby ludzie, którzy... Bo my się modlimy o to, żeby Bóg kierował rządzącymi, żeby nawracał ludzi, którzy rządzą naszym krajem. No i bardzo dobrze. Ale powinniśmy też w pewnym momencie zacząć się modlić o to, żeby tych ludzi, którzy gardzą życiem ludzkim, którzy gardzą prawem Bożym, po prostu Bóg od tej władzy odsuwał, żeby otwierał oczy Polakom. Tak się powinniśmy o nasz kraj modlić, żeby Bóg otwierał oczy Polakom, żeby nie godzili się na to. Bo co jak co, ale w Polsce jeszcze panuje pewna moralność, która bierze swoje źródła w Słowie Bożym. Zachód jest chyba stracony pod tym względem, ale w Polsce jeszcze ta moralność jest zakorzeniona. Mimo że Boga z niej często się wywala, to ona ciągle jeszcze jest. Powinniśmy się modlić o to, żeby Bóg ludziom otwierał po prostu oczy na to, co się dzieje. I wiem, że oczywiście chrześcijanie powiedzą, że no tak, no ale ubogich trzeba wspierać przecież, no a to są przy tej granicy, no właśnie, biedni ludzie, jacyś uchodźcy. Ubogich ludzi na świecie jest około 2,5 miliarda. Chrześcijan, którzy tak bezmyślnie do tego podchodzą, zachęcam do tego, żeby jakby publicznie o tym powiedzieli, jaką mają postawę, że trzeba wszystkim pomagać i że jak się ustawi do ich domu kolejka na przykład bezdomnych 20, to żeby każdego nakarmili, każdemu dali łóżko i tak dalej, i tak dalej. Bo to zupełnie nie o to chodzi. My mamy wspomagać i pomagać w miarę naszych możliwości. Nie mamy zaniedbać naszych dzieci, przyszłości naszych dzieci, bezpieczeństwa naszych dzieci. W imię pomocy.
Mamy pomagać tam, gdzie możemy pomóc. I chrześcijanie nie są też, tak jakby no, brzydko mówiąc, po prostu frajerami. Po prostu nie są. Często będą przychodzić do nas ludzie, którzy będą oczekiwali nie wiadomo czego, dlatego, że my jesteśmy chrześcijanami. Od razu wiadomo. Od razu wiadomo, czy ktoś przychodzi do nas w sposób skalkulowany, czy naprawdę potrzebuje pomocy. Więc ja jestem przekonany, że jeżeli jest jakaś grupa ludzi, która w żołnierzy jakiegoś kraju rzuca kamieniami, nie wiem, gałęziami, dźga ich nożami, próbuje szturmować granice danego kraju, to to jest armia najeźdźców, którą trzeba odpierać, a nie biedni ludzie i uchodźcy. Bo Polska to uchodźców przyjęła trochę, jakieś chyba 3 miliony, jak nie więcej, z Ukrainy. Z kraju, który z nami sąsiaduje, w którym jest realna potrzeba. To, czy to poszło za daleko, to jest inna kwestia. Ale tam przynajmniej jest realna potrzeba. Jest wojna, jest to kraj, który z nami graniczy. To są ludzie, którzy nie szturmują naszej granicy. Więc naprawdę z tej sytuacji, z tego, w jaki sposób teraz podchodzi się w naszej ojczyźnie do kwestii tak bardzo ważnych jak aborcja, do kwestii tak bardzo ważnych jak edukacja dzieci, do kwestii tak podstawowych jak płciowość człowieka na przykład, widzimy w sposób bardzo jasny, że do tych kwestii podchodzi się, władza podchodzi w sposób wprost diabelski. Wprost od diabła. Atak na podstawy Bożego stworzenia, czyli na płeć człowieka, atak na niewinność dzieci, od zabijania dzieci w łonach matek do prania dzieciom mózgów. Tak podchodzi władza w Polsce w tej chwili do tych spraw i jeżeli ktoś nadal uważa, że się nie musi interesować polityką, że nie musi iść na wybory i tak dalej, to chyba nie przemyślał swojego stanowiska. Bo my jako chrześcijanie mamy kochać naszego bliźniego i zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby obronić tych, którzy się nie mogą bronić. Czyli właśnie na przykład nasze dzieci.
I też mamy obowiązek, mam nadzieję, że nie ma chrześcijan, którzy myślą w taki sposób, że, znaczy na pewno są, ale na tej sali mam nadzieję, że nie ma takich osób, które myślą, że jakby żołnierzom, którzy, nie tylko żołnierzom, ale wszystkim tym, którzy, nie wiem, żołnierzom, policjantom, strażnikom granicznym, ratownikom medycznym, wszystkim tym ludziom, strażakom, którzy naprawdę ryzykują swoje życie, zdrowie, poświęcają rodziny często po to, żeby służyć i pomagać innym, nie należy się jakiś szczególny szacunek. Którzy zwłaszcza w Polsce robią to za jakieś marne grosze w ogóle. W porównaniu do tego, jakie jest ryzyko, jakiego poświęcenia to od nich wymaga. Więc Chrześcijańska Wspólnota Ewangeliczna opublikowała list otwarty, publikowały to zbory, pastorzy do rodziców tego zmarłego sierżanta Mateusza Sitka. List rozpoczyna takie bardzo jakby kulturowo w Polsce osadzone hasło cześć i chwała bohaterom, które no, funkcjonuje w polskiej świadomości właśnie w odniesieniu do tych osób, które właśnie w służbie ojczyźnie oddali swoje życie, poświęcili zdrowie i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście już się w internecie pojawiły jakieś tam akcje typu, że no, cześć i chwała to się tylko Bogu należy w ogóle, nie? Tylko że w Słowie Bożym jest napisane na przykład, nie wiem, o przewodnikach, że im się cześć należy. Biedni ludzie nie wiedzą, że w polskim języku jest jedno słowo na to, a w grece jest więcej. Że jest inne słowo na chwała, która się Bogu należy, inne słowo na chwała, która się ludziom należy i że ta chwała, która się ludziom należy, to jest po prostu szczególny szacunek z jakiegoś powodu. Więc nie dajmy się zwariować, nie dajmy się ogłupić, nie zapomnijmy o tym, że chrześcijaństwo to nie jest studiowanie Słowa Bożego. Chrześcijaństwo to jest relacja z Bogiem, która się przekłada na konkretne sprawy w naszym życiu. Oczywiście studiowanie Słowa Bożego jest tego elementem. Ale chrześcijaństwo ma wymiar realny. Chrześcijaństwo pociąga za sobą czyny, pociąga za sobą pewne postawy. I bardzo często te postawy, które zostały w nas zaszczepione jako postawy dobre, czyli właśnie w Polsce, Bóg, honor, ojczyzna na przykład. Co jest w tym złego? Co jest w tym takiego złego dla chrześcijanina? Gdzie tutaj jest coś, co nie jest Boże? I w jaki sposób możemy stwierdzić, że zaszczepianie takich wartości na przykład w naszych dzieciach jest czymś złym?
Chrześcijaństwo nie polega na tym, że mamy odrzucić wszystko. Mamy złe rzeczy odrzucić. Mamy złe rzeczy odrzucić. A tak naprawdę bardzo często to właśnie odrzucanie wszystkiego jest tylko i wyłącznie wymówką. Ucieczką od odpowiedzialności, ucieczką od trudnych spraw. I najczęściej dzieje się wtedy, kiedy ktoś uprawia chrześcijaństwo piwniczne. Siedzi w piwnicy. Nie jest w żadnym kościele, w żadnej społeczności. I wtedy rodzą się różne dziwne, naprawdę niebiblijne postawy, które chyba wynikają z tego, że jest potrzeba takiego wyodrębnienia się. I tym wyodrębnieniem się nie może być całkowite posłuszeństwo Bogu, bo to by oznaczało no właśnie pewne konkretne ruchy z naszej strony. Tylko właśnie choinka to jest w ogóle tam dla Boga jakiegoś tam Mitry czy kogoś tam. Wielkanoc jest B, jajka już nie będę jadł, bo jest ten diabelskie i w ogóle chodzenie na wybory też jest B, bo to jest w ogóle świat, a my się mamy do świata nie upodabniać. Nie wiem, co tam jeszcze, różne są jakieś pomysły dziwne, naprawdę bardzo dziwne. Także nie postępujmy w ten sposób. Chrześcijaństwo to jest odpowiedzialność również, bardzo duża odpowiedzialność i myślę, że widzimy to w Słowie Bożym, że chrześcijanie powinni więcej z siebie dawać, również w życiu społecznym, również w życiu właśnie na tym polega danie świadectwa. Żeby się nie wycofujemy z życia. My nie chcemy żyć właśnie w taki sposób, że my tu sobie będziemy tam w kościółku siedzieć i się modlić, a tam jest świat, on nas nie interesuje. Nie, nie. To jest powód, dla którego między innymi na świecie dzieją się różne ohydne rzeczy w tej chwili, że właśnie chrześcijanie przyjęli sobie taki model w pewnym momencie. My tu się będziemy w kościółku modlić, a oni niech sobie tam robią, co chcą. A Pan Jezus powiedział, została mi dana wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie i nauczajcie narody. To tak nauczamy narody? Także chrześcijanie naprawdę powinni swoje podejście zmienić do tych spraw. Na lokalnym szczeblu, w globalnym rozumieniu również. Bo to jest po prostu zaniedbanie, za które trzeba będzie przed Bogiem odpowiedzieć kiedyś. Amen.